Siema, siema mordy, ja jestem Justin Master, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Brawl Stars znowu. Tak, znowu. I w dzisiejszym odcinku moja pierwsza, to jest moja pierwsza postać, na której mam siódmy power, więc chciałbym go z wami przetestować. Raz chciałem, już był odcinek, ale była nieudana próba niestety. Dobra, my już lecimy. Na solówie, bo lubię solówę. Choć na duoski mogę to dać, nie? Ale dobra. Zresztą. Chyba będę częściej już nim grał. Albo nie wiem. Teraz ostatnio polubiłem grać Barleyem. Nie lubię Penny, jak oni tak uciekają i zawsze strzela, nie? Kurde. Kurde, Faciek bije, no. Niby po trochu bije, ale zawsze coś bije, no. Jeszcze strzeli, nie wiadomo skąd przyszła, nie? No. W sumie to obchodzi jakieś powiadomienia się chodzą. Nie wiadomo z czego. Dobra, chodź tu. Jakiś Power Cube musiał trochę odlecieć. El Primo musiał do mnie podbiec. Ja ucieknę jakimś cudem. A jakim cudem ja uciekłem, nie? Okej. Nita tam jest, a Nita raczej w sklepie lub nie. Nie, raczej nie. Panda wypadł. Nie sklepie Nita. Kurde, trzynasty rank. Ej, no przecież strzeliłem, nie! Ile minus mam? To jest trzynasty rank już. Ile tu mam minus? Nie, plus trzy? <laughs> Od X D? Czemu mam plus trzy? Ale dobra, zagrajmy sobie jeszcze dwie rundy. Ale plus trzy dostałem. Nie, jakim cudem, nie? Okej. Na tej mapie ogólnie polecam grać Barleyem na duoskach. Ja zrobiłem z moim kolegą Barley plus Dynamike i wyszło kozacko. Co chwilę wygrywaliśmy albo drugie miejsce mieliśmy. A, czwarte miejsce, że ten, to teraz ten. Nie, dobra, kumam. Kumam, bo, ja, bo na duosach cały czas, tak grałem cały czas duosy i przyzwyczaiłem się do duosków. Chciałabyś, Rosa. Chciałabyś, co nie? <laughs> Czemu wszyscy tu grają Rosą? Why?
Widziałem się, lamuśko, widziałam. Kurde, tylko rozy tu są, no. Patrzcie, wszędzie rozy tylko zabijają się. Czemu wszędzie są rozy? E, f, ty, f. F, ty, f, wszędzie ro tylko rozy. Ej, ja byłem jako jedyny innym brawlerem i Nita. O co chodzi? Okej, czy ja przegrałem? Drugie miejsce może być. Ją raczej nie pokonam, ale spróbuję jakoś taktycznie to wygrać. Nie wiem, czy to się uda. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Jak uciekłem, <laughs> ale nie uciekłem, no. Kurde, chciałem z nią się cały czas tak bawić, nie? Ale plus sześć pucharów. Ej, nie wiem czemu, ale lepsze puchary tu dostaję, nie? Okej, ja teraz spróbuję sobie na wypary sobie pograć. Bo czemu by nie? Bo czemu by nie, nie? No. Chyba mój główny content teraz to będzie B S, nie? Główny content to będzie bardziej B S, tak pobocznie będzie czasami Clash Royale. Clash Royale. Bo Clash dla mnie był royalny, no to ja będę mu royalny. Próbuję powiedzieć coś fajnego, ale mi nie wychodzi. Dobra. No kurde, ale nie widzę takiej różnicy grania, nie? Tak coś mi nie wychodzi teraz nim grania. Dobra, idź sobie ode mnie. Ja idę do nich. Nie wiem, co robię. Okej, załatwiłeś, załatwiłeś, załatwiłeś. Spokojnie. Mój power cubex. Ty, osiem power cube'ów mam. To jest dobre. Okej. Ja sobie pójdę. Chodź, chodź tu. Mogę to jeszcze ugrać. osiem power cube'ów to jest dosyć dużo. Ty raczej mnie nie sklepiesz. Ale Rosa z krzaków sklepie. Pomocy. Pomocy. Pomóż. Czemu? Czemu Rosa z krzaka nagle mi wyszła, no? Czemu? Nie mogę, nie. Po prostu nie kumam tego, że po prostu siedzą z Rosą w krzaku. Nie, po prostu tego nienawidzę, nie?
Nie, wszyscy tu się... Nie wiem. Na tym ranku... Ja chyba El Primo nie będę grał, po prostu pierwsza postać na siódmym levelu i YOLO. El Primo już, już go grałem. On już pójdzie w odstawkę, moim zdaniem. No, ostatnie miejsce. Choć nie, jeszcze mój ból żyje. A to dobra, to... To nie był mądry pomysł. Pójdę na Nitę, może Nitę w sklepie, nie wiem. Raczej nie. Chyba będę grał tak bardziej rozważnie teraz. Choć nie mogę rozważnie tą postacią grać, bo muszę podchodzić na blisko to. Ale nie będę im dawał darmowych power cube'ów. Dobra. Mogę mu pomagać obijać po prostu postacie, nie? <sighs> Ale on też się nie spisał na medal. Minus sześć. Lol. Dobra, dziękuję za oglądanie, za to, że oglądaliście moje najgorsze gry mojego życia. Do zobaczenia do następnego. Bye, mordeczki.